Splatoon 2 to przyjemna zabawa niezależnie od tego, co akurat robimy. Nawet w sieciowym trybie rankingowym nie czujemy presji czy frustracji. Obyło się tym razem bez większych zmian w stosunku do oryginału, lecz to absolutnie nie przeszkadza. Tym bardziej, że pierwsza część dostępna jest tylko na Wii U. Na pierwszy plan wychodzi tryb wieloosobowy, ale nie zabrakło kampanii dla jednego gracza, której wcale nie potraktowano po macoszemu. W sumie spędzamy około 10 godzin w ponad 20 lokacjach, walcząc ze złymi oktarianami. Pod względem rozgrywki to sprytne połączenie strzelania kolorowym tuszem z pomysłowymi elementami platformowymi, które odgrywają tu o wiele większą rolę niż podczas sieciowej rywalizacji. Misje nie są powtarzalne dzięki przedstawianym regularnie nowym mechanikom. Różnorodność zabawy zawdzięczamy też arsenałowi. Na wielu planszach bohaterowi przydzielana jest konkretna broń, co wpływa na styl rozgrywki, a przy okazji urozmaica zabawę. Powracają znane z oryginału walki z bossami, z którymi ścieramy się na arenie. Sposób na pokonanie każdego jest inny, chociaż w teorii nigdy nie jest trudno, bo zawsze wiemy, co konkretnie musimy robić. Na pochwałę zasługują z pewnością lepsze niż w pierwszej części lokacje startowe, 5 stref, z których przechodzimy do konkretnych misji. Trafiając do każdej, musimy odkryć przejścia prowadzące do etapów, co samo w sobie jest zawsze ciekawym wyzwaniem. Nic nie stoi na przeszkodzie, by od razu wskoczyć na areny sieciowych potyczek i zmierzyć się z innymi graczami jako członek czteroosobowego zespołu. Podstawowy tryb będący jedynym dostępnym poza rywalizacją rankingową to znany z pierwowzoru Turf War. Cel jest tutaj jeden – pokrycie większej części mapy swoim tuszem. Poruszanie się, malowanie i strzelanie jest płynne, intuicyjne i proste. Jednym przyciskiem zmieniamy formę, by przemieszczać się w tuszu niczym mała kałamarnica, jednocześnie uzupełniając zapas amunicji. Pokrywanie planszy naszym kolorem jest więc istotne także dlatego, że po własnej farbie przemieszczamy się sprawniej i szybciej. Wśród 10 map znalazły się dwie z pierwszej odsłony, na szczęście te z najlepszych. Wszystkie nowe lokacje w trybie multiplayer oferują kilka ścieżek do punktu centralnego, a także różne wzniesienia, na których można zająć na chwilę dogodne pozycje. Ogólnie można odnieść wrażenie, że twórcy tym razem postawili bardziej na wertykalność, dzięki czemu jest nieco ciekawiej. Podczas zabawy wykorzystujemy jeden z kilkunastu rodzajów broni podzielonych na kilka kategorii. Malowanie i chlapanie na wrogów tuszem z pędzla mocno różni się od gry z paintballowymi pistoletami maszynowymi czy minigunem, a więc mamy do czynienia z różnymi stylami gry do wyboru. Twórcy dodali kilka nowych zabawek, ale zmodyfikowali też działanie tych znanych z pierwszego Splatoon. Przykładowo naładowany strzał snajperskiego karabinu możemy na chwilę zatrzymać, przypłynąć kawałek i nadal dysponować pełną mocą po wynurzeniu. Wałki do malowania otrzymały natomiast dodatkowy rodzaj wyrzucania tuszu, barwnik leci dalej i w linii prostej, jeżeli wciśniemy strzał podczas skoku.
W miarę rozgrywania kolejnych meczów zdobywamy punkty doświadczenia i pieniądze. Awansując, kupujemy nowe elementy ubioru, czyli koszulki, buty, nakrycia głowy. Do każdej części garderoby przypisana jest jakaś umiejętność poprawiająca naszą wydajność na polu bitwy. Ponadto, jeżeli używamy ubrań przez dłuższy czas, zyskują one kolejne bonusy wzmacniające naszą postać. Po osiągnięciu 10. poziomu odblokowujemy rozgrywki rankingowe. Dopiero tutaj otrzymujemy trzy zupełnie nowe tryby rozgrywki, wymagające już czegoś więcej niż tylko chlapania farbą dookoła. Przejmujemy kontrolę nad ruchomą wieżą, przechwytujemy artefakt lub zamalowujemy konkretny wycinek mapy. Zgranie drużyny jest tutaj bardziej istotne niż w Turf War, ale satysfakcja z wygranej jakby nieco większa. Niestety nie jest perfekcyjnie, ponieważ Nintendo kontynuuje tradycję podejmowania dziwnych i niezrozumiałych decyzji. Powraca więc rotacja map, co oznacza, że w danej, powiedzmy, turze w konkretnym trybie dostępne są tylko dwie lokacje. Każda taka tura trwa 2 godziny, po czym dwie dostępne mapy się zmieniają. Ograniczono także dostęp do świetnego trybu kooperacyjnego. Razem z innymi odpieramy ataki zmutowanych stworów morskich, przy okazji przechwytując złote jajka z pokonywanych bossów. To wspaniała odskocznia od tradycyjnego multiplayera, ale z jakiegoś powodu od czasu do czasu jest po prostu nieaktywna. Przerwy w działaniu trybu trwają czasem pół doby, a czasem ponad dzień. Dziwi też brak zwykłego czatu głosowego, który dostępny jest tylko za pośrednictwem specjalnej aplikacji na telefon. Na szczęście komunikacja głosowa nie wydaje się szalenie istotna, a samo połączenie się i granie ze znajomymi jest tym razem o wiele łatwiejsze. Wystarczy wybrać odpowiednią opcję w menu trybu sieciowego. Splatoon 2 przykuwa do ekranu niczym lepka farba wrogiej drużyny, choć to raczej bezpieczny sequel. Biorąc jednak pod uwagę, że Wii U nie cieszyło się ogromną popularnością, można takie podejście twórców zrozumieć. Koniec końców otrzymujemy po prostu świetną, nietypową i sprawiającą mnóstwo frajdy strzelankę, którą można śmiało polecić każdemu posiadaczowi Switcha.